Z Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi swą cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: Oddaj, coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: Okaż mi swą cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czy więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał go wydać katom, dopóki nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Ta dzisiejsza Ewangelia porusza temat dla nas bardzo oczywisty, dla chrześcijan, mówiący o tym, że mamy zawsze przebaczać, ale bardzo trudny, bo każdy, kto w swoim życiu gdzieś zmagał się z przebaczeniem, wie, o czym mowa. Ale Jezus przypomina nam i mówi po raz kolejny: tak, masz przebaczyć. Masz przebaczyć zawsze z serca twojemu bratu. I tłumaczy dlaczego. Dlatego, że tobie wiele przebaczono.
10 tysięcy talentów to w tamtych czasach suma niewyobrażalna. Niektórzy obliczyli, że może to być aż 270 ton złota lub srebra. To nawet dla nas dzisiaj jest trudne do wyobrażenia sobie. Ale taki jest nasz grzech. Tyle waży nasz grzech. Jezus, który umarł za nas, za nasz grzech, stał się naszym grzechem na krzyżu, ten dług za nas spłacił. I my jesteśmy Mu to winni, ale On nam to wszystko daruje. On nam to daruje za każdym razem, kiedy klękamy do kratek konfesjonału. Wtedy, kiedy prosimy Go o to przebaczenie, tak jak ten sługa z dzisiejszej Ewangelii. Ale pytanie, które my sobie dzisiaj chcemy zadać, brzmi, czy ja ten dar przyjmuję? Czy ja tym darem chcę się dzielić? Czy ja jestem świadomy tego, co Chrystus mi darował? I czy ja chcę dalej przebaczyć? Sługa w Ewangelii dzisiaj nie przebaczył, nie przyjął tego daru. A jego współbrat, współsługa był mu winien tylko 100 denarów, co stanowi równowartość trzymiesięcznej pensji. Dużo i niedużo, ale już łatwiej sobie wyobrazić taką sumę. On jednak nie był w stanie tego daru przekazać. A jak jest z naszym przebaczeniem? Czy my przebaczyliśmy naszym braciom, naszym siostrom? Tak jak powiedziałem na początku, nie jest to łatwe, bo cóż powiedzieć osobie, którą ktoś bardzo mocno skrzywdził? Cóż powiedzieć żonie, której mąż od wielu lat pije i krzywdzi swoją rodzinę? Cóż powiedzieć matce, której syn wyrzekł się rodziny, robi co chce, sprawia tylko problemy. Cóż powiedzieć tym, którzy gdzieś ciągle tkwią w jakichś konfliktach, czy to sąsiedzkich, z drugim człowiekiem. Przebaczyć to nie oznacza pogodzić się ze złem. To nie oznacza przymknąć oko na to, co się dzieje. Więcej, jeżeli z serca przebaczamy, to chcemy zmiany, bo kochamy. Kochamy drugiego człowieka, kochamy go i chcemy, żeby on się zmienił. My również potrzebujemy tego przebaczenia. Przebaczenie ma nas zmienić, ale też z miłości ma zmienić drugiego człowieka.
Ma nas jeszcze bardziej zmobilizować do tego, abyśmy zwrócili uwagę, abyśmy pracowali nad tym, aby nasz brat, nasza siostra się zmienili, poprawili. Zresztą ten fragment jest kontynuacją tego, co usłyszeliśmy w ubiegłą niedzielę, kiedy to Jezus mówi o napominaniu. To wszystko idzie w parze. Kochaj, przebaczaj, zawsze z cierpliwością, ale też nie bój się wskazać zła. Nie bój się napominać. Nie bój się pomagać drugiemu człowiekowi w tym, aby tą krzywdę, to zło, które popełnia, zmienił, naprawił, uzdrowił.